Cześć, witajcie. Tematem dzisiejszego odcinka będą pomidory, melony i nie tylko. Sezon pomidorowy trwa, prawie żniwa. Obrodziły w tym roku różne kalibry pomidorki, małe, duże, przeróżne kiście piękne, śliczne. Także będzie co pałaszować. Ja chciałem wspomnieć o pewnym jednym, nie wiem, czy to jest patent. Podejrzewałem kiedyś w programie Rok w ogrodzie, że pan po prostu przebijał drucikiem miedzianym taką łodygę w pionie, żeby po prostu chronić pomidorki przed chorobami grzybowymi. I zobaczymy, czy to się w ogóle sprawdzi. Kilka takich właśnie zrobiłem. O, zobaczcie sobie drucik. Jeden krzak przebity, drugi nie. I później będę miał porównanie, czy to w ogóle cokolwiek daje. Jakiś efekt właśnie przebijania właśnie tym drucikiem miedzianym. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Co wy myślicie o tym? Próbowaliście już tego typu rozwiązania? Idziemy do szklarni, tu są jakieś pomidorki. Aczkolwiek w tej starej szklarni, aczkolwiek można powiedzieć też w nowej, bo ona, pierwsza wersja tutaj tej szklarni to już z 7 lat miała, tylko po prostu zmieniłem troszeczkę w tym folię nową. Ale niestety tu jakoś pomidorki, papryki, arbuzy to no słabo rosną. Owocują, bo owocują, ale szału tutaj nie ma. Tu pierwszy rząd to są pomidory wysiane bardzo późno, czyli 8 maj. Tak, tak, tak. Przeważnie się wysiewa w marcu, w kwietniu, a ja tak późno. Zaczynają owocować, pojawiają się kwiaty, a to są te wcześniejsze, wcześniej wysiane. Ale jak mówię, tutaj szału nie ma. Na zewnątrz wariactwo, bardzo dużo owoców, natomiast tutaj raczej lipa. Tutaj mamy imbirek. Także na zimę do herbaty jak znalazł. Fajnie sobie rośnie. Krzaczory piękne. Tu obok mamy co? Granaty. Granatowce piękne. Zielone. Istna dżungla.
Teraz z drugiej strony przejdziemy. Tu mamy jakieś batata, który się rozrasta. Mamy arbuziaka, ale tutaj jak zwykle arbuziaki słabo rosną, aczkolwiek jakiś się pojawił. To jest największy wielkości jajka. Bardzo dużo zawiązków, ale większość tu opada, chociaż zapalonych. A to jeszcze nic nie oznacza, jak jest nawet zapalony ten arbuziak zapalony, także nic to jeszcze nie oznacza. Tu mamy akurat pałczychę gigantyczną, ma pewnie jest metr już. Taka palma, można powiedzieć. Cytrynowiec. Słabo wygląda, na razie się zabrał. Tu jeszcze jakieś pomidorki, papryczki, papryczki. Pierwsze się pojawią, dojrzewają już pomału. Idziemy teraz dalej. Tu mamy bazylię. Bardzo łatwo ją rozmnożyć. Wystarczy na przykład ściąć jeden taki pędzik, włożyć do wody i po jakimś tygodniu, dwóch tygodniach będą nowe sadzoneczki, takie jak te. Zobaczcie, piękne korzeny. Jak po prostu za późnośmy kupili, po prostu wystarczy ściąć, włożyć do wody, rozmnożyć. Jedna sadzonka, druga, trzecia. I w ten sposób na przykład możemy zrobić z pomidorami. Wystarczy ściąć czubek około 10-20 cm długości, wkładamy do wody, wypuści nowy pęd, a z tego tutaj jak obcięliśmy, wypuści nowe pędy. Także będziemy mieć z jednej sadzonki dwie sadzonki, albo nawet trzy. Bo jak utniemy więcej tych pędów, to będziemy mieć więcej sadzonek danego pomidora, na przykład ulubionego. Chciałbym Wam jeszcze pokazać dynię, ale dynię niesamowitą. I teraz każdy zbiera dynię, tylko chodzi o to, że ta dynia nie jest z tego roku. To jest dynia z zeszłego roku, dokładnie z października. Nazywa się Blue Hubbard. Ma kolor skóry taki popielaty, aczkolwiek coraz bardziej wyblakła. Zrobiła się taka zielonkawo-żółta. To jest dynia. Blue Hubbard przeżyła prawie cały rok. Tak, skóra bardzo gruba. Nie wiem, jak w środku jest, czy jest w całości, czy może zgniła, czy co jej się stało, ale jest po prostu granat. Tak ciężka, taka mocna, że po prostu za chwilę zrobimy operację. Właśnie rozkroiłem. Zobaczcie sobie, jak wygląda 9-miesięczna dynia.
Jesteście gotowi? No to otwieramy. Sezamie, otwórz się. Może się uda. A. Zobaczcie. 9 miesięcy i nic jej się nie stało. Ani nie spleśniała, ani nie zgniła. Jest po prostu <laughs> jak czołg. Jak czołg pancerny. Co znaczy, że taką dynię możemy przechowywać co najmniej rok, albo nawet, no może 2 lata, to nie wiem, czy by przeżyła. Trzeba zrobić eksperyment. Pełno ma pestek, piękna, ładnie wybarwiona, mocno pomarańczowa dynia Hubert. No chyba sobie w przyszłym roku posadzę, bo w tym roku no nie udało mi się zasadzić, nie było miejsca, ale teraz widzę, że na pewno to zrobię. Fantastyczna. Zobaczcie. Skórka taka jasna, blada, wygląda nieapetycznie, nie fajnie, ale w środku miodzio. Chce się go schruptać. Dobra, idziemy dalej. To kolejne pomidorki wśród flowersów. I następne. Jesteśmy przy budynku gospodarczym. Piwnica i takie sprawy. Zobaczcie, ile pomidorów. Gigantyczne. Pełniutko ich jest. Zaczynają dojrzewać. Piękne kiście. O, trzeba będzie zbierać już. Pełniutko ich jest. Jeszcze tu i tu. Zobaczcie. Niektóre dopiero dojrzewają, są małe, duże. Sakiewki, nie sakiewki, malinowe, niemalinowe, gigantyczne, małe, koktajlowe, przeróżne. Patrzcie, ile jest. No multum. Same praktycznie pomidory na tym krzaku, samiutkie.
Pierwszy zbiór zrobiony. Pierwsze pomidoreczki, papryki niektóre. Jeszcze troszeczkę mam tam koło arbuzów, papryk. A jeśli chodzi o pomidorki, to sezon rozpoczęty.